Mój kanał to nie jest tylko gadanie o kobietach, ale chcę też, żeby było męskie hobby. Patrzcie, co tutaj przywiozłem. Przez całą Polskę wiozłem praktycznie, no pół Polski, no. I taki telewizor widzicie, klasyczny, kineskopowy. Chyba największy z tych, co wyszły jeszcze, kineskopowców. Przecież jeszcze, nie, w sumie ten na konsoli był trochę większy, co wam pokazywałem. Ten był trochę większy. No i po co mi coś takiego? Jak dzisiaj kolega mi pomagał to wnosić, to po prostu widziałem jego minę, po prostu. Widziałem mina bezcenna. Mina bezcenna po prostu. On, a taki kolega około 30 lat mi w wieku, gdzieś tam młodszy. Czyli no nie pamięta lat 90. za bardzo, 80. nie pamięta pierwszych konsoli do gier, nie pamięta pierwszych komputerów typu Atari, Commodore 64, Amiga, które się podłączało do takich właśnie maszyn. Im ktoś miał większy TV, taki kineskopowiec, to był większy macho. Pierwsze konsole do gier do takiego czegoś były podłączane. No zobaczymy, czy to przetrwało podróż przez Polskę. Zobaczę, jakie tam sprzęty mam z łączem AV, gdzie można coś odpalić konkretnego. W sumie PlayStation 3 powinna się dać podłączyć jeszcze do kineskopowca i ustawić odpowiednie proporcje. Mam rewizję drugą PlayStation 3, w sumie kolekcjonerską ją kupiłem, prawie nie używam tego sprzętu. Już nie jestem takim mega graczem, czasami okazyjnie coś pogram. A właśnie dzisiaj taką gierkę typu Tower Defense z Amigi zgrałem, jakąś nową edycję. Jest dostępna też na peceta i będę ją trochę męczył. Lubię Tower Defense, takie tego typu gierki. O, mówię, no za dużo pracy i nie ma czasu na te granie. Nawet, ale wiecie co, czasem nawet trochę czasami się puści jakieś retro, jakiś fajny klimat. Kiedyś miałem urlop sobie w Dune 2, najnowszą edycję po 20 latach odnowioną zagrałem przez jakieś towarzystwo open source ze wszystkimi różnymi komponentami, z ulepszoną sztuczną inteligencją, z najwyższym poziomem walki przeciwników. I słuchajcie, wygrałem. Wygrałem bez cheatów, bez niczego, całą grę przeszedłem, całą Dune 2 w najbardziej hardkorowej edycji. No, czyli trochę trenowałem, widzicie. To robiłem na emulatorze DOSa. Właśnie. Także no czasami się lubię pobawić w takie retro hobby, retro elektronikę, jak widzicie.
O, Commodore 64 sobie gdzieś tam z 2-3 lata temu z kumplem męczyłem. Też. Komputer dzieciństwa. No ale to mówię, to trzeba czaić, o co chodzi, albo poczuć klimat, jak tego nie miałeś w młodości, albo załapać takiego vibe'a na zupełnie nowy, ześwirowany sprzęt, bo przecież, jeszcze raz mówię, kolega, powiedzmy 10-15 lat młodszy ode mnie, jak to zobaczył dzisiaj, to po prostu jego mina bezcenna po prostu. On myślał, że mi odpierdoliło po prostu, nie? Co to jest? W ogóle kto coś takiego do domu przynosi? Przecież to... No, a ja się lubię pobawić. Napiszcie o własnych hobby, pasjach. Obiecałem koledze, który mi to tutaj sprezentował, że jak coś odpalę sensownego na tym, w sensownej rozdzielczości, z konfiguracją zrobioną, no nawet tą PlayStation trójkę, a to są 3 porty, więc jeszcze 2 urządzenia, oprócz czego się zmieszczą, no to oczywiście nagram filmik. To jakieś GTA zagramy na tym wspólnie, co? Propozycje składać można. Kto ma Amigę, czy jakąś starą konsolę, to <laughs> może będzie męskie spotkanie przy joystickach. Na razie, heja.